Hej kinderkowi podróżnicy! Zapraszam Was razem ze mną w podróż po Australii i Oceanii. Dzisiaj wykonamy takiego kangura 3D.
Do wykonania pracy potrzebujesz pudełko po jajkach, farbki, nożyczki, klej, pędzelki i karton. Pracę zaczynamy od wycięcia z pudełka po jajkach głowy kangura. Nie jest to łatwe zadanie, dlatego możecie poprosić o to kogoś starszego. Pędzelki w dłoń i malujemy. Środek uszu wypełnij innym kolorem. To bardzo precyzyjna praca, dlatego trzeba włożyć w nią trochę wysiłku. I jeszcze za uszami. Odkładamy do wyschnięcia. Za pomocą nożyczek przecinamy karton. Szkicujemy tułów naszego kangura. Możecie go odrysować od szablonu. Poprawiamy kontur czarną farbką. Teraz nasza praca nabierze trochę kolorów. Starajcie się nie wyjeżdżać za linię, ale nic się nie stanie, jeżeli troszeczkę wyjedziecie. Tworzymy wybieg dla naszego kangura. Odkładamy do przeschnięcia i domalowujemy oczy oraz nos. Już nie mogę się doczekać, aby zobaczyć Wasze prace w komentarzu. Smarujemy dokładnie klejem i przyklejamy do pracy. Cześć!